Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Stankiewicz. Przypadło mi w bardzo trudne zadanie zajęcia się A I-em i demokracją. Na szczęście mam w panelu wizjonerów, by nie powiedzieć wróżbitów, bo takich ludzi trzeba, żeby na ten temat porozmawiać, drodzy Państwo. Pan Bartosz Hojka, prezes Agory. Pan Edwin Bendyk, prezes Fundacji Batorego. Pani Marta Poślad z Google, dyrektorka do spraw relacji transatlantyckich i polityki publicznej w Europie. Pan Dariusz Standerski, wiceminister w Ministerstwie Cyfryzacji. Drodzy Państwo, ja mam taką, zaproponowałem panelistom taką formułę, na którą łaskawie się zgodzili. Każdy będzie miał cztery minuty na wystąpienie, ja zaraz ich stargetuję, bo to nie jest takie proste, temat jest bardzo obszerny. Chciałbym, żeby poruszyli, jakby żeby wypowiedzieli się na temat zagrożeń wynikających z A I dla demokracji, a może ich nie ma. Z, przez cztery minuty, potem każdy będzie miał prawo do dwuminutowej dogrywki, z takim założeniem. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o polityce i życiu publicznym, jak A I wpłynie, czy może wpłynąć w najbliższych latach. Obserwują Państwo ten brawurowy rozwój tej technologii. Druga kwestia to są prawa autorskie, czyli modele, na których, na których są uczone te modele A I-owe. Po trzecie, regulacje. Czy są potrzebne regulacje na poziomie krajowym, na poziomie unijnym, europejskim, a może szerzej na poziomie globalnym? Pan Bartosz Hojka, Agora, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. No, szanowni Państwo, jak doskonale wiemy, jesteśmy w trakcie rewolucji sztucznej inteligencji. Na naszych oczach i za naszego życia prawdopodobnie znajdujemy się u progu nowej epoki, nowej ery w dziejach ludzkości, co może mieć dla nas konsekwencje zbawienne, na przykład w medycynie, ale w takim obszarze jak kwestia demokracji, niestety ta rewolucja niesie za sobą pewne ryzyka i wywołuje obawy. Zwróciłbym uwagę na dwie kwestie, które wydają mi się tutaj najistotniejsze. Pierwsza to kwestia dezinformacji i manipulacji i takiego ryzyka próby wpływania na wyniki wyborów w demokratycznych państwach wprost. A jesteśmy w tej chwili w bardzo szczególnym roku, roku wyborczym i w Stanach, i w Europie. Arcydiabeł kłamstwa, manipulacji, propagandy Goebbels mówił, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Możemy powiedzieć, że kłamstwo powielone, powtórzone tysiąc razy, albo sto tysięcy razy, albo miliony razy przez boty, no bo przecież dzisiaj już nie ma z tym żadnego problemu, tym bardziej staje się prawdą. Te próby manipulacji wynikami wyborów widywaliśmy już wielokrotnie w różnych miejscach na świecie, a mechanizmy sztucznej inteligencji mają taką zdolność, żeby te manipulacje niebezpiecznie udoskonalać i przed tym musimy się za wszelką cenę uchronić. I druga rzecz to jest takie ryzyko nie wprost, dotyczące czegoś, co jest mi osobiście bardzo bliskie jako szefa firmy medialnej, a mianowicie kwestia bezpieczeństwa ekosystemu mediów. Otóż Jakość i kondycja demokracji zależy od jakości i kondycji mediów. One w Polsce są ciągle jeszcze w całkiem niezłej formie i uważam, że z tego powodu też przyczyniliśmy się istotnie do tego październikowego, ubiegłorocznego odwrotu ze ścieżki populizmu i yy, autorytaryzmu i nastąpił ten zwrot ku demokracji. Ale my nie jesteśmy w aż tak dobrej formie, żeby sobie poradzić z gwałtownymi wyzwaniami, które niesie ze sobą rozwój technologii, w szczególności sztucznej inteligencji. Tutaj potrzebujemy pomocy, tak jak moderator na, na <laughs> naszego panelu w tej chwili.
Paweł sobie sam poradzi. Szukam statystyk, bo ja czuję, że pan wywołuje panią Martę i mam statystyk dotyczących roli Google'a szukam. Bo, bo to jest tak naprawdę pan prezes, jeżeli to było bardzo zakamuflowane, to ja to odkryję. Mówi oczywiście do pani Marty, bo mówi do big techów, do amerykańskich dużych firm, które kontrolują, yy, mają trzy czwarte możliwości operowania w A I i bardzo rozbudowują te modele, Google także. Yy, więc pytanie do pani dyrektor, czy pani widzi zagrożenie w manipulowaniu wynikami wyborów? cztery miliardy ludzi, drodzy państwo, w tym roku pójdą głosować w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, ale w Indiach potężna demokracja. Więc czy pani widzi, widzi pani takie zagrożenie, no, manipulacja wynikami amerykańskimi, która została potwierdzona przez parlament amerykański? To był właściwie pikuś, bo wtedy A I nie był tak rozwinięty. To jest jeden element, a drugi element oczywiście to, co mówił pan prezes, kwestia praw autorskich, wykorzystywania ich do uczenia, czy tekstów dziennikarskich do uczenia modeli A I-owych. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że już przechodzimy do tych, do odnoszenia się wzajemnie do swoich wypowiedzi, ale chciałabym zacząć od tego, że ja przede wszystkim uważam, że temat tego panelu, w nim jest zawarty pewien, pe, pe, pewien podchwyt, bo ja osobiście uważam, że sztuczna inteligencja wynika z demokracji. Rozwój technologii wynika tylko z tego, wynika z wolności, z innowacyjności, którą demokracja tak naprawdę otworzyła. I teraz próbujemy zrobić, rzucić światło na, na konkretny, konkretne zagadnienie i absolutnie się zgadzam, że ono jest istotne, natomiast nie, nie umniejszając temu, nie uważam, że to jest dzisiaj równoważne pytanie do zderzenia technologii A I z demokracją. Uważam też, że ta rozmowa, media w niezaprzeczalny sposób są ważnym filarem demokracji. Tych filarów jest kilka. Jesteśmy teraz dokładnie w takim momencie, z mojej perspektywy, w którym prawdopodobnie byliśmy w siedemnastym wieku, to znaczy kiedy piśmiennictwo, filozofia, w ogóle uważam, że jest świetny czas dla filozofów, próbowało nazwać świat, kiedy znaleźliśmy się w wieku rozumu i poukładać różne relacje. I myślę, że nie rozstrzygniemy tego sporu przez dwanaście minut i czterdzieści dziewięć sekund, więc chciałabym to spuentować tylko w taki sposób, że tak, przyznaję, to jest rozmowa, która musi się odbywać. Ona się odbywa bilateralnie między podmiotami gospodarczymi, ona się odbywa na różnych gremiach politycznych. Jest zdecydowanie czymś, na co społeczeństwa muszą się zakontraktować i w jakiś sposób umówić. I co do tego, czy, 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 co do tego zagrożenia, ja w ogóle uważam, że demokracja dzisiaj jest zagrożona i obserwuję, i zanim znowu dojdziemy do tego elementu technologii, to rozejrzyjmy się wokół siebie. To znaczy trwa kinetyczna, bardzo offline'owa wojna w Ukrainie. Wczoraj po raz pierwszy od wielu lat widzieliśmy politycz-, prawdopodobnie politycznie motywowanego zabójstwa w Europie. I to wszystko wskazuje tak, że jesteśmy w takim bardzo trudnym momencie. Technologia jest tego absolutnie częścią i mam wrażenie, że z każdym tym kolejnym cyklem wyborczym jesteśmy mądrzejsi o, do, o, o doświadczenia. My jako firmy technologiczne mamy więcej y, tych narzędzi, ale też organy publiczne widzą, że ten obrazek jest tak naprawdę dużo większy niż tylko dotyczący kilku firm, ale też tego całe, tej całej mapy zależności globalnych, gdzie nie tylko y, globalne firmy amerykańskie biorą swój, swój udział, ale tak naprawdę jest też ten ekosystem tak zwanych złych aktorów, o którym prawdopodobnie musimy myśleć dzisiaj więcej niż o tym naszym własnym.
Jestem winien Państwu tę statystykę. Dwie trzecie zasobów w chmurze, które są używane do szkolenia modeli A I, są kontrolowane przez um, trzy firmy big techowe amerykańskie, w tym firmę Google. Zwracam też uwagę, że wspomniała pani dyrektor kwestię Słowacji. No tam prawdopodobnie, drodzy Państwo, mieliśmy do czynienia z użyciem pierwszego w kampanii wyborczej, pierwszego poważnego deepfake'a. Jest tam podejrzenie zmanipulowania rozmowy polityka z jednej z partii, co wpłynęło na dojście do władzy Roberta Fico. Pan, pan minister, pan Dariusz Standerski, który zajmuje się między innymi kwestiami regulacyjnymi. Czy pan... Najpierw proszę powiedzieć, jakie są planowane regulacje dotyczące A I, czy one są w ogóle planowane, czy są potrzebne?
Każda technologia wpływa na demokrację. Każda nowa technologia, szczególnie telekomunikacyjna, wpływa na to, w jaki sposób odbywa się proces wyborczy. Taki wpływ miało wynalezienie radia, taki wpływ miało wynalezienie i rozprzestrzenianie się telewizji, mając przykłady chociażby debat wyborczych, na przykład debata Nixona z Kennedym w Stanach Zjednoczonych. Podobny wpływ miały media społecznościowe. I teraz mamy nową, nowe narzędzia, które również zdecydowanie mają wpływ na demokrację. I to, jaki to będzie wpływ na demokrację i jak bardzo to zaburzy instytucje demokratyczne, to zależy od tego, w jaki sposób jako społeczeństwo będziemy na to przygotowani i w jaki sposób to uregulujemy.
Ale pan uważa, że zaburzy, tak? Pan uważa, że zaburzy.
Zaburzy wtedy, kiedy nie zareagujemy w porę na te negatywne zjawiska, które mogą być temu towarzyszące. W przypadku telewizji i radia mamy prawo prasowe i kodeks wyborczy, który mówi o czasie antenowym. W przypadku mediów społecznościowych mamy oznaczenie płatnych reklam wyborczych. Podobne kroki musimy podjąć w, w kontekście sztucznej inteligencji, zwłaszcza że pan redaktor mówił o deepfake'u na Słowacji. W Polsce w ostatnich dwóch kampaniach wyborczych były wykorzystywane deepfake'i. Zarówno w kampanii do Sejmu, jak i w kampanii samorządowej w wyborach, przed wyborami w kwietniu.
A, a jakie, jakie pan ma deepfake'i na, na myśli?
Jako przykłady można podać deepfake głosu Mateusza Morawieckiego w, w kampanii wyborczej do, do Sejmu, a w wyborach samorządowych kandydat na prezydenta Bydgoszczy Łukasz Schreiber również padł ofiarą deepfake'u, tylko że to nie był już tylko głos, ale to był obraz i dźwięk. Więc te przykłady w Polsce już są. I dopóki te przykłady nie są jeszcze masowe, musimy to uregulować i dlatego planujemy
Panie, no właśnie, panie ministrze, jak, jakie są plany dotyczące regulacji?
I dlatego planujemy podejść do wdrożenia unijnego prawa w Polsce jak najbardziej precyzyjnie, ale też skutecznie. Dlatego w ciągu najbliższych sześciu miesięcy pracujemy nad regulowaniem wykluczania systemów zakazanych, czyli tych systemów sztucznej inteligencji, które dążą do popełniania najcięższych przestępstw z wykorzystaniem naszych danych, na przykład biometrycznych czy innych. Pracuje, pracujemy również nad wykluczeniem systemów, które naruszałyby nasze prawa pracownicze czy prawa naszych dzieci w miejscach publicznych. I tu jest klucz do tego, żeby zrobić to skutecznie, ponieważ mamy prawo europejskie, które zakazuje systemów, które prowadzą do oceniania pracownika, oceniania ucznia, do takich twardych przestępstw jak handlu ludźmi czy namierzania przeciwników politycznych, ale w Polsce potrzebujemy wspólnie z policją, służbami, prokuraturą i sądami wprowadzić takie rozwiązania, żeby móc to wyegzekwować, żeby jak najszybciej to namierzyć i jak najszybciej zastosować prawo. A w drugiej kolejności od początku przyszłego roku wprowadzamy Urząd Sztucznej Inteligencji, Komisję Nadzoru nad Sztuczną Inteligencją i dlatego to jest ważne, żeby przez następne kilka miesięcy przedyskutować to na tyle, żeby po pierwsze temat już przestał być kontrowersyjny dla kogokolwiek, a po drugie, żebyśmy osiągnęli wspólne zdanie na temat, jak powinien ten urząd wyglądać i jak pracować.
Pan Edwin Bendyk.
Ja może wrócę do samej podstawy, znaczy stabilność każdego systemu, a zwłaszcza demokracji, zależy od dwóch zasadniczych mechanizmów. Pierwsza rzecz to jest postrzeganie, czy system jest sprawiedliwy, czyli na przykład czy nierówności, które są w tym systemie, nierówności dochodowe chociażby, są sprawiedliwe, czy na przykład nie, bo ktoś się nieuczciwie jakby dorabia na, nie wiem, pracy szerokich rzesz. I to jest jedna rzecz, jak postrzegamy to. Druga rzecz to jest, czy działa tak zwany social lift, po polsku awans społeczny, na ile jest możliwość wejścia do elit na skutek na przykład wysiłku edukacyjnego. Jeżeli te dwa mechanizmy zaczynają szwankować, tak na przykład jest w Stanach Zjednoczonych w tej chwili, to się pojawia pożywka do wykorzystywania napięcia społecznego wynikającego z poczucia niesprawiedliwości w ramach wojny elit i pojawienia się takich populistów jak Donald Trump chociażby. W innych krajach jest, jest podobnie. Teraz sztuczna inteligencja akurat uczestniczyć może i będzie uczestniczyć w obu tych procesach. To znaczy po prostu będzie zmieniać gospodarkę i pytanie, w jakim modelu będzie zmieniać tę gospodarkę. O tym piszą ekonomiści. Może być utrwalany model dotychczasowy, w którym ta technologia będzie wykorzystywana do eliminacji pracowników, po to, żeby zwiększyć, przesunąć podział dochodów w kierunku właścicieli kapitału i technologii. Może być inaczej, jeżeli odpowiednio to będzie uregulowane, na przykład zwiększy się siła reprezentacji pracowniczej, chociażby po to, żeby negocjować, zwiększyć siłę, moc negocjacyjną. Druga rzecz, jeśli chodzi o elity, w oczywisty sposób też będzie przetasowanie elit, chociażby związane z tym, kto kontroluje te nowe technologie. To będą nowe źródła władzy w elitach, ale też te procesy, o których mówimy, wykorzystanie tych technologii chociażby do właśnie wprowadzania zamętu czy wpływania na to, jak postrzegamy rzeczywistość poprzez mechanizm deepfake'u, dezinformacji, generowania fałszywego obiegu komunikacyjnego. W związku z czym nie jest zdeterminowane, co zrobi sztuczna inteligencja z nami, z demokracją. Pytanie, na ile my w ramach systemu demokratycznego znajdziemy siłę, żeby podjąć odważne decyzje, jak chociażby do tego, żeby współczesny kapitalizm już ze sztuczną inteligencją tak uregulować, żeby zarówno mechanizm awansu społecznego, jak i dystrybucja zamożności no, szły w tym kierunku, że będą postrzegany system, w którym to się dzieje, jako sprawiedliwy. Wtedy poradzimy sobie.
Drodzy Państwo, po minucie jeszcze poproszę panelistów takie podsumowanie, odniesienie polemiczne. Tylko zwracam uwagę, że zastępca, przedstawiciel sekretarza generalnego O N Z do spraw technologii twierdzi, że korzyści płynące z A I mogą być skoncentrowane w kilku obszarach geograficznych. To a propos tego, co pan Edwin powiedział. W rękach garstki firm i osób, wielu ludzi pozostawiając na marginesie. Pan Bartosz, bardzo proszę.
Cieszę się z tego, co powiedział pan minister, że jest pilna potrzeba regulacji, a w zasadzie, że te regulacje trzeba wprowadzić w odpowiednim czasie. Ten czas, panie ministrze, jest już. Nasze treści są odpytywane przez boty sztucznej inteligencji sto pięćdziesiąt tysięcy razy dziennie. Dzisiaj już sztuczna inteligencja, która nie tworzy w Polsce redakcji, nie zatrudnia dziennikarzy, korzysta nieodpłatnie z ich pracy. Potrzebujemy pilnie regulacji, która spowoduje, że będą w Polsce uczciwe warunki konkurencji, które zapewnią różnorodność i które zapewnią ochronę własności intelektualnej.
Pani Marta Poślad, bardzo proszę.
Do tego konkretnego punktu rozwiązanie tymczasowe jest takie, w związku z tym, że nie mamy tego kontraktu społecznego i w ogóle w wizji budowania tych relacji, a jednocześnie też nie rozmawiamy ze sobą jeszcze jako podmioty gospodarcze, bo to wszystko jest dosyć świeże. Dzisiaj po prostu opcja jest taka, że każdy wydawca może po prostu zastosować opt-out i tych modeli nie, ym, nie feedować, jak to się mówi, yy, niestety nie, jeszcze nie po polsku. Yy, Więc pełna zgoda, że to są te rzeczy, o których musimy porozmawiać. Myślę, że nie widzieliśmy w ogóle, ja pracuję w Google dwanaście lat, nie widzieliśmy takiego przełomu technologicznego, w którym mimo wszystko sektor publiczny, sektor regulatorów pojawiłby się tak szybko z długą listą propozycji, zainteresowaniem i zrozumieniem wagi problemu. I myślę, że to wszyscy musimy przyznać, że ileś gdzieś tam wcześniejsze przełomy znajdowały odpowiedź w regulacji po dwóch, po trzech latach, a tu widzimy, że kiedy półtora roku temu OpenAI, jako też firma, o której dwa lata temu pewnie pra- prawdopodobnie większość z Państwa na tej sali nie słyszała, co też pokazuje, że ten wyścig zmienia stosunek, stosunek sił, tak naprawdę bardzo szybko zaczęła się ta rozmowa regulacyjna i my też powtarzamy, że A I jest zbyt ważne, żeby nie było uregulowane. I, i to też jest często pomijane w kierunku do nas, a myślę, że jesteśmy, nigdy też nie byliśmy gotowi do takiej debaty, bo też zdajemy sobie sprawę ze wszystkich konsekwencji, o których też mówił pan prezes Bendyk, bo praca jest zdecydowanie tym, o czym musimy porozmawiać obok stosunków gospodarczych między różnymi podmiotami. To są też wszelkiego rodzaju inne relacje, od edukacji przez politykę społeczną, przez sądownictwo, gdzie A I też jest rozstrzygane jako technologia, która tam wkroczy, więc przed nami jest bardzo, bardzo dużo pracy, ale na pewno jesteśmy w bardzo ekscytującym momencie. I a propos tego skupiania geograficznego, warto, żeby Polska zabierała głos w tych dyskusjach i to zresztą widzimy, liczymy, że on, że, że on będzie dosyć wyraźny, że on będzie odpowiadał też na nasze potrzeby, bo nie zawsze to, co jest dobre w Polsce, oznacza to samo, co jest dobre w Niemczech czy w Irlandii. Więc bądźmy wszyscy w, w, w tej rozmowie, nie tylko copy-pastujmy i przenośmy różne rozwiązania, ale także twórzmy je.
Pan, pan minister Dariusz Standerski, bardzo proszę.
Dlatego właśnie Polska będzie obecna podczas A I Safety Summit i po miesiącach nieobecności będzie tutaj słyszalny polski głos. Polski głos, który powie, że regulacje sztucznej inteligencji są ważne i pilne, ale dla nas największym priorytetem w tworzeniu tych regulacji jest to, żeby te regulacje były tworzone w szerokim porozumieniu, bo nie tworzymy pilnych regulacji na teraz. Tworzymy między innymi, chcemy stworzyć urząd, który będzie tylko ważniejszy, który będzie ważny od w samej chwili powstania, ale będzie miał dużo więcej zadań i dużo więcej roboty za pięć czy dziesięć lat. I za dziesięć lat musimy być pewni, że w dwudziestym czwartym dobrze go zaprojektowaliśmy i jest zgoda co do tego, że on dobrze działa. A, i dlatego chcemy też, żeby, tak jak pan redaktor mówi, żeby nie skupiało się to tylko w gronie kilku szczęśliwców rozwój A I. Dlatego też chcemy, pracujemy nad stworzeniem Funduszu Sztucznej Inteligencji, tak żeby na pokład wziąć przede wszystkim polskich małych i średnich przedsiębiorców, żeby wykorzystać tę masę, ten potencjał, który tkwi, a trzeba tylko dać mu szansę.
Drodzy Państwo, jeszcze wiosną dwudziestego trzeciego roku Elon Musk, Steve Wozniak, Harari i grupa ludzi apelowała o to, żeby wstrzymać pracę nad sztuczną inteligencją, przygotować regulacje. Dzisiaj sztuczna inteligencja tak pędzi, że jak Państwo widzieli, co może nowy chat G P T, to naprawdę ten postęp jest niesłychany. Edwin Bendyk, bardzo proszę.
Ja dwie rzeczy podkreślę. Jednej mówił Bartosz Hojka, to jest legitymizacja, znaczy, czy przyjęcie dobrych regulacji wymaga legitymacji społecznej. Do tego potrzebna jest wysokiej jakości debata publiczna, której nie będzie bez mediów instytucjonalnych. Po prostu wysokiej jakości dziennikarstwo jest niezbędne. Nie zastąpi go ani technologia, ani, ani blogerzy i, i takie pojedyncze, znaczy komentariat w internecie. On jest niezbędny, ale, ale potrzebujemy instytucjonalnych mediów. To jest jedna rzecz. Druga, potrzebujemy kompetencji cyfrowych Polek i Polaków. Z tym jest bardzo źle, musimy pamiętać, a tylko zrozumienie, jak ta technologia może nie do końca działa, bo to jest trudno zrozumieć, to jest bardzo złożone, ale jednak rozumienie, jak działa w ogóle technologia, zwłaszcza technologia cyfrowa, jest niezbędne, żeby uczestniczyć w tej, tej debacie i ten mandat społeczny dla regulacji mógł się kształtować. W związku z czym jak najszybciej powinniśmy nadrabiać zaległości w, w tym obszarze.
Drodzy Państwo, Bartosz Hojka, Edwin Bendyk, Marta Poślad, Dariusz Standerski. Trzymajmy kciuki za demokrację i za A I, <laughs> za nas. Dziękuję serdecznie.